Z tej strony pro parkurowiec. Nie no, żartuję, z tej strony Fusia Ukrusia. Dzisiaj będziemy grać w taką mapeczkę. Y, to się da. Dobra, nieważne, potem mnie zepchnie. Dzisiaj gramy sobie w taką mapeczkę. Powiem wam. Bardzo fajne. Właśnie ja nie robię chyba swoich ja nie robię swoich mapek, bo ja nie umiem robić swoich mapek i pro parkurowiec ze mnie jaki, bo nawet nie umiem przetrwać. I mnie zepchnęło właśnie z mapy. Y. Yeah. To, to, widzieliście? Ja nie chcę tego kapelusza. Dobra, robię reset. Reset, reset, reset. Resetuję się. Resetuję się właśnie, tak się resetuje. Y, co? Co to było? Zbliżaj się do tych gości. O. A, a, a. Hop. O. O, jakieś dwie osoby czy trzy spadły? Okej. Możemy... Dzisiaj jeszcze możemy zagrać w jakąś inną grę. Ja się dzisiaj chyba mam dzień youtuberów. No po... Wiecie co? Cały czas dzisiaj cały dzień nagrywam. Naprawdę różne mapki, które, w której grałam dzisiaj. Były fajne, ale nie, ale jeszcze nagramy nową serię, w której jest Minecraft, <laughs> nie Minecraft, tylko Roblox Simulator. Jeżeli chcecie jakąś y, grę z Minecrafta, piszcie w komentarzach. A ja tutaj muszę tu przyjść, bo to jest strasznie trudne. Ja chcę zrobić swoją mapkę, ale nie umiem jak. Ale ja nie umiem, znaczy się. Ja powiedziałam nie chcąc jak. Teraz tu, tu, tam, tu, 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 tu. Tutaj, tutaj, tutaj. Ja tam byłam. Nie. Nie mogę skoczyć na drugi parkour. A nie, bo to jest już niedaleko. Jeżeli chcecie inny odcinek z innej mapki, to, pra to, to piszcie w komentarzach. A ja jestem najgorszym parkurowcem, ale umiem hakować w prawdziwym życiu. Hihihihi.
Więc, więc jestem hakerem, tak niby chcę mieć, ja chcę mieć rogi. Mówiłam już to, wiem. Dzisiaj jeszcze będzie jakiś odcinek z Adopt Me. I może jakiegoś rapa nagram z Minecrafta. <laughs> Albo zagram w jakąś grę. Serio? Może mogłam tu zeskoczyć? Serio? Błagam. To był taki banał. No trudno, nie chcę oczekiwać, więc nie będę. Ding. Ding. Oj. Już trochę to trwa, nie no, to jest krótkie. Nie wiem, czy dotrzemy do końca mapeczki, ale może. Mam tyle filmów do, do tego, do, do wrzucenia na YouTube. Serio, chyba ze sto. Gościu się rozwalił. Jego głowa spadła i to jest najgorsze. I ja też. Ja spadłem i na tym kończymy odcineczek, bo zaraz mi się wszystko popsuje i nie będzie co w YouTube. Ale możemy jeszcze zrobić yy, dwie, dwa parkury i tyle. I tyle. Dobra. Serio. Bo ja teraz nagrywam krótkie filmy. Dobra. Jesteśmy. Wpadajcie na TikToka, łapka w górę jest mile widziana, subskrypcja także. Serio. Klikajcie. Klikajcie pod filmem. Te, te dwa guziczki pod filmem, czyli łapkę i subskrypcję. Jeżeli, jeżeli chcecie być na tym filmie albo na innym jakimś filmie, to macie to kliknąć. Rozumieć? Rozumieć? Też. Um, nie umiem tego wyciąć, więc no niby tego nie było. Może jeszcze jeden parkour, jeszcze może kilka parkurów. No nie wiem. No, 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 jeszcze może dwa parkury, czy trzy. No, no. Widzicie? No dobra, na tym kończymy. Pa. Czekajcie. Na tym kończymy. Pa. Pa. Pa.